Powiesz, że ciszy, tak?
Tak, powiem. Raz. Dobra, chodźcie. Muszę gumy wyrzucić. A, Gilbert zaczyna, później ty, więc później zacznę. Czekajcie, pielęgniarki, tak.
Kogoś jeszcze zapraszamy?
To czekaj, trzymaj jeszcze, pójdę szukać.
Piotrek.
Otwórz szkielet, ale chodźcie.
Jedna, chodźcie.
Ale osoba, która mówi, stoi na krzyżu.
Tak, tak.
Pokażcie szkieleta, żeby go było widać.
Zaczynamy. Witamy Państwa na wieczornej podsumowującej konferencji Białego Miasteczka dwa zero. Dzisiaj, przypominam, mieliśmy Dzień Pielęgniarstwa i Położnictwa w naszym Białym Miasteczku. Podsumowując tak króciutko, jeśli chodzi o statystyki, udało nam się dzisiaj przebadać ponad tysiąc pięćset pacjentów. Przez nasze miasteczko przewinęło się, podejrzewamy i według naszych obliczeń, około pięć tysięcy ludzi, różnych pacjentów, którzy byli zainteresowani i także takich, którzy po prostu przychodzili z dobrym słowem i żeby powiedzieć, że nas popierają. Także jesteśmy bardzo wdzięczni za tego typu poparcie i naprawdę bardzo mocno to doceniamy i z serca za to dziękujemy. W ramach Dnia Pielęgniarstwa edukowaliśmy pacjentów, przeprowadzaliśmy szereg debat, szereg warsztatów edukacyjnych i wspomnianych wcześniej badań profilaktycznych, które będą kontynuowane przez cały czas trwania Białego Miasteczka. Natomiast cały czas chcemy przypomnieć o tym, dlaczego w ogóle protestujemy, dlaczego tutaj jesteśmy i dlaczego nie odejdziemy stąd, dopóki nasze postulaty nie zostaną spełnione.
Jeśli chodzi o pielęgniarstwo i położnictwo, jesteśmy w dramatycznym położeniu, dlatego że średnia wieku pielęgniarki w Polsce to pięćdziesiąt trzy lata, natomiast spośród absolwentów kierunku pielęgniarskiego, którzy rokrocznie jest to około pięć i pół tysiąca osób, do zawodu wchodzi jedynie dwa i pół tysiąca. Trzy tysiące osób znika w różnych niewyjaśnionych okolicznościach, chociaż nie do końca niewyjaśnionych. Jest to często prywatny sektor opieki zdrowotnej albo zagranica. Ci, te osoby nie pomagają, nie mogą pomagać pacjentom w publicznej ochronie zdrowia z tego względu, że chcą godnie zarabiać. I to jest bardzo poważny problem. Ponadto przypominamy, że średni wiek śmierci pielęgniarki jest o dwadzieścia lat niższy niż średni wiek umieralności średniej Polki, czyli jest to sześćdziesiąt lat. I jest to bardzo dramatyczna statystyka, bo za dwadzieścia lat będziemy mieli stopień umieralności na tym samym poziomie, na którym będzie stopień średniej wieku pielęgniarki. Myślę, że możecie sobie Państwo połączyć fakty. Ja ze swojej strony dziękuję i przekazuję mikrofon dalej.
Szanowni Państwo, tak jak słyszeliśmy przed chwilą, Białe Miasteczko stało się tym, czym chcieliśmy, żeby było. Było dzisiaj miejscem spotkań pacjentów i medyków. Było dzisiaj miejscem dialogu. Dziś pacjenci przychodzili i brali udział w naszych panelach dyskusyjnych. Dziś wymienialiśmy się doświadczeniami, zwłaszcza, zwłaszcza w kontekście dziedzin pielęgniarstwa i położnictwa i pracy z pacjentami. Dziękuję. I jest tylko jeden problem. My już informujemy o naszych postulatach. Pacjenci już mówią o swoich problemach. W tym dialogu cały czas brakuje przedstawicieli rządu, a przede wszystkim pana premiera. Dziś jesteśmy pod kancelarią pana premiera właśnie po to, żeby przypomnieć, że przedstawiciele Komitetu Protestacyjno-Strajkowego Ochrony Zdrowia czekają na spotkanie z premierem i nie mogą się go doczekać, tak jak pacjenci często nie mogą się doczekać dobrego leczenia i pomocy. Kiedy wreszcie zostaniemy potraktowani poważnie? Bardzo prosimy, panie premierze, czas ucieka.
Moi drodzy, jutro Dzień Psychiatrii i Psychiatrii Dziecięcej, Dzieci i Młodzieży. Serdecznie zapraszamy wszystkich na, na ten ważny dzień w Białym Miasteczku dwa zero. Będziemy rozmawiać na temat braków kadrowych w polskiej psychiatrii. Kolejne oddziały są zamykane, kolejki rosną. Mamy dramatyczną sytuację, jeżeli chodzi o samobójstwa wśród dzieci. Jutro będziemy podejmować te ciężkie, trudne tematy. Serdecznie zapraszamy na godzinę dziesiątą na konferencję prasową poświęconej psychiatrii oraz psychiatrii dziecięcej. Natomiast te braki kadrowe są nadal nierozwiązanym problemem. Nadal bardzo dużo pacjentów czeka na wizyty lekarskie, czeka na badania diagnostyczne. Jest nas coraz mniej, pacjenci czekają i umierają w kolejkach.
W tym momencie gasimy światło Białego Miasteczka, tak jak codziennie o godzinie dwudziestej po konferencji prasowej. Ostatni zgasi światło.
Dziękujemy za dzisiejszą konferencję prasową.